Dzień dobry, co mogę dla pana zrobić? Kim jest ta ślicznotka? Och, co za wspaniały dzień, jestem taka piękna. I wolna. Cześć, chłopcy. Wiesz co, nic mnie już nie boli. Jestem młody i energiczny, zwłaszcza jeśli to będzie moja sąsiadka z sali. Chłopcy, uspokójcie się, przyszłam tu do przyjaciela. Czy ktoś może mi podpowiedzieć, gdzie leży? Ojej, chyba ktoś zasłabł, pomóżcie mu. Dobrze, sama znajdę salę. Cześć, Dan. Chcesz? Coś ci pokażę. Co ty na to? Tak, tak, to twoje ulubione chomiki schowane w tych kulach. Mam nadzieję, że pomogą ci szybko wyzdrowieć. Co? Chyba żartujesz. Wracam do gierki na telefonie. Co za piękny dzień. Stop! A dokąd z tym zwierzęciem? To jest szpital. Nie wolno wnosić zwierząt, więc musisz oddać królika. Świetnie. Będzie tu na ciebie czekał. A ty z jakim problemem? Co? Nie można wnosić zwierząt? Co mam robić ze Stevie? Moim wiernym psem. Może moja ręka nie boli tak bardzo? Oj, jednak boli. W porządku, coś wymyślimy. O, mam już pomysł. Mogę udawać, że jestem niewidomy. Wtedy mój ukochany pies Stevie zostanie wpuszczony jako pies przewodnik. Muszę to przetestować. Dzień dobry, ja nic nie widzę. Kim pan jest? Atakujesz niewidomego? A, pan jest niewidomy. Proszę przechodzić. To było niezręczne. Ups, piłka mi wypadła. Stój, Stevie! Nie! Niegrzeczny pies! Dosyć tego, Stevie! Dorwę cię! Idę po ciebie, kolego! Miesiąc bez słodkich kości! Potrzymaj to! I tak cię złapię! No już, już stój! Przyhamuj, kolego! Widzę, że cudem odzyskałeś wzrok! Wynocha ze szpitala razem ze swoim psem. Trzeba tu troszkę posprzątać. Dzień dobry, pani z dzieckiem? Jak słodko, akurat mam tu grzechotkę dla maleństwa. Pokaż mi je. E, proszę poczekać, e, dziecko śpi. Już za późno. Tak, mam tam pieska. Przepraszam, muszę zrobić badania, a sama się boję. Naprawdę nie mogę wejść z moją księżniczką. Rozumiem. Nie zobaczysz nas więcej. Przynajmniej mogę zatrzymać zabawkę. Dokąd to? Chwileczkę. Czy to świnka morska? Stać! Proszę mi ją oddać, bo nie wpuszczamy tu zwierząt. Przykro mi, ale to nie ja ustalam zasady. Wróci do ciebie po badaniach. Jak to nie wolno ze zwierzętami? Muszę natychmiast coś wymyślić. Nie obejdę się bez moich słodkich karaluchów. U, ten facet dostał niezły łomot. I podsunął mi świetny pomysł. Mogę owinąć głowę i słoik z karaluchami bandażem. Wtedy pielęgniarz mnie wpuści, bo mam wielkiego guza.
Oj, jak boli, jak boli. Dzień dobry, co się stało? O, rany, jaki wielki guz. Widziałem takie tylko w bajkach. Wejdź proszę. Ojej, co za ból głowy. Cześć, babciu. Myślisz, że to guz? Nie, to moje ukochane karaluszki. Moje pupilki. Są takie słodkie, że nie mogłam się z nimi rozstać. Pomogą mi się wyleczyć. Babciu, dokąd idziesz? One są nieszkodliwe. Dzień dobry. Przyszedłem na zmianę opatrunku i przyprowadziłem psa. Nie wolno ze zwierzętami? Okropność. Gdybym wiedział, nigdy nie przyszedłbym do waszego szpitala. To oburzające. Co? Nie można ze zwierzętami? Ale co z moimi rybkami? Trzeba coś wymyślić. Już wiem, mam świetny pomysł. Przeleję rybki z akwarium do kroplówki. W ten sposób bez problemu ominę stanowisko pielęgniarza. Zrobię tak, żeby wyglądało, że mam kroplówkę. Świetnie. Muszę przetestować moją metodę. Lecimy. Dzień dobry. Tak mi słabo. Ojej, przechodź. Musisz szybko dostać się na oddział. Dzień dobry, dziadku. Jestem twoją nową sąsiadką. I udało mi się przemycić moje rybki. Przeleję was zaraz w bardziej znajome miejsce. Oj, ten kaszel naprawdę daje mi się we znaki. Muszę się napić wody. Coś z nią nie tak. O mamusiu, czy ja wypiłem rybki? To okropne. To twoje? Ale tu nie wolno wprowadzać zwierząt. To za ohyda. O mój Boże, co to jest? Kogo przyprowadziłaś do szpitala? Zdecydowanie coś ci się pomieszało. To nie klinika weterynaryjna. Jest po drugiej stronie ulicy. Muszę coś wymyślić, bo inaczej nie uda mi się przenieść mojego szczurka. Mam pomysł. Sprytny jesteś, co? To może zakradniesz się przez kanały wentylacyjne do mojej sali. Dzień dobry, nie mam żadnych zwierząt. Naprawdę. A pod czapką? Co ty wyprawiasz? A, a co masz w torebce? Ser? Po co ci on?
Oh.
Jest w nim dziura. Dziwne. Jesz tyle sera? No w porządku, żadnych zwierząt możesz przejść. Cześć, jestem twoją nową koleżanką z sali. Bądź troszkę ciszej, muszę spotkać się z przyjacielem. Halo, już jestem, czeka na ciebie serek. Jesteś taki mądry, znalazłeś drogę do mojej sali. Zjedz sobie serek w nagrodę. O, zaraz koniec zmiany. Stać, nie wolno wchodzić ze zwierzętami, a te chomiki są zwierzętami domowymi. Oddaj je, idź na opatrunek.
Co? Nie wejdę ze ślimakami? Co za koszmar! Będę musiała coś wymyślić. Moja Lizzie musi ze mną przejść. O, myślę, że miejscowy kucharz powinien mi pomóc, a raczej jego wózek z garnkami. Muszę tylko zwędzić strój roboczy i wózek z jedzeniem. Ukryję tu ślimaka, przykryję wszystko owsianką i gotowe. Idziemy. O, znowu ty! Co mamy dziś dobrego? Co to jest? Fu, owsianka! Obrzydliwość! Zjem lepiej trochę słodyczy. Udało się! Dlaczego nie jemy owsianki? Dam ci zaraz coś pysznego, żebyś szybko wyzdrowiała. To najlepsze lekarstwo, bellissimo! A oto i mój ślimak. Tak tęskniłam. Uff, ale gorąco. Stop! Nie wolno. Z żółwiami też nie. Twój żółw na ciebie tu poczeka. Przechodź. Szybko, szybko. Co? Nie wolno wprowadzać zwierząt, ale mój Pascal nie może się beze mnie obejść. Jesteśmy nierozłączni, muszę coś wymyślić. No tak, mogę go schować pod czapką. Pascal, siedź spokojnie na mojej głowie. Okej, zakryłam cię czapką, owinę szalikiem. Świetnie, teraz możemy spróbować go przemycić. Będziemy udawać, że mam grypę. Brrr, jak mi zimno! Mam gorączkę trzydzieści dziewięć i dziewięć. Witam, panie pielęgniarzu. Potrzebuję pomocy lekarza natychmiast. Nie mam zwierząt, tylko przeziębienie. No to przechodź, naprawdę nikogo z tobą nie ma. Chociaż kilku różnych próbowało tu dzisiaj się zakraść. Ej, stać! Masz kameleona na głowie! Wynocha! Dlaczego ciągle przynoszą je na mojej zmianie? Może jeszcze słonia przyniesiecie? Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Mmm, czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę. Ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado.
Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Mmm, pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na trzy, dwa, jeden, podnoś. O jacie, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne. Phoebe, pomóż mi. Zrób coś. Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Mmm, jakie pyszne. Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie.
Cool.
Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy, lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się. I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okropnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją, jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra. Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa.
Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego czupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. A, a, ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry. O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry, no dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie
Dobre, oto wasze paczki, można je zabierać.
Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk! Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa.
O, o nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu.
A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki. Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami. Wspaniale.
Yes!
Wow, Kim. Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, aby być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy.
Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz?
Ja nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek. I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko. Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej? Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie. Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy. Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie.
Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku.
Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super. Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko. To niesamowite. Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów? O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty. Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienko? Oto twój list. Dzień dobry, panie Den. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty, zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja ten tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Hmm. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko. O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super. A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Hagi-Wagi. Kilka moich obrazków na ściany? No super.
A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik.
Oh.
Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Dan. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie. Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe? No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja. Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani. Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka. Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce. To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły. Super.
A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne.
Duh.
Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne. I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego, pobawmy się. Lubisz się bawić, prawda? Śpiewaj, Richie. Masz dobre wyczucie rytmu. Napisz w komentarzach, który dom spodobał ci się najbardziej.